Ok, czyli teraz mamy kwestię e, zrobienia obsługi e, oznaczania, że dany produkt został kupiony. E, dlatego musimy uzyskać dostęp do metody, która będzie nam modyfikowała pojedynczy item. Jak wiemy, nasz item jest zapisany tak naprawdę tutaj w komponencie app. W związku z tym musimy dać opcję const, stwórzmy sobie metodę typu toggle bought i tu będziemy sobie przekazywać. Co będziemy przekazywać? Będziemy sobie przekazywać mm, I D naszego produktu, czyli to będzie I D, które będzie po prostu stringiem. No i co? I w tym momencie ta metoda, co będzie musiała robić? Będzie musiała przejść po naszej liście, zaktualizować sobie element po ten, który ma I D na przeciwną wartość kupiony, niekupiony. Czyli skorzystamy z metody jakiej? Metody map. Metoda map no, stworzy nam nową tablicę. Czyli const będzie updated items. No to co będzie? Items map i tu przechodzimy sobie po itemie, który jest typu produkt. Widzicie, że teoretycznie tutaj można bym nie musiał tego czasem pisać, ponieważ jest to pewna możliwość korzystania z funkcjonalności TypeScripta, że jeżeli dana zmienna otrzymuje konkretną od razu już wartość, to on sobie sam potrafi to przepisać i wiedzieć, natomiast dla podpowiadania składni między innymi sobie to wpiszę. I tu w tym momencie musimy co zrobić? Musimy sobie zrobić trochę większą strukturę, czyli otwieram sobie wąsy i e, sprawdzam, czy co? Czy item I D jest równy podanemu I D? Jeżeli tak, to item bought e, przypisujemy odwrotną wartość od, od tego elementu, czyli item bought. Czyli jeżeli był kupiony, to będzie, e, że jest niekupiony i w drugą stronę. Jeśli jest niekupiony, to znaczy jako kupiony. E, no i to e, zwracamy ten item, czyli return item. E, czyli e, tworzy nam się nowa tablica, która otrzymuje itemy i tylko ten jeden element, który go I D się zgadza, będzie zaktualizowany. No i teraz to musimy zaktualizować jeszcze w naszym state'cie, czyli set items, przekazujemy updated items. Dobra, czyli mamy metodę, która nam służy i teraz musimy, dosłuży nam do właśnie oznaczenia, co zostało kupione, co nie. I teraz musimy to niestety, ale po kolei teraz przekazać e, przez kolejne propsy. Nie mogę się do tego teraz obecnie odnieść bezpośrednio w item, bo niestety patrząc na strukturę, to mamy stąd, muszę przekazać sobie do item list, czyli dam opcję e, Nazwijmy to sobie, a tak samo jak się nazywa, czyli e, toggle bot i niech to będzie e, fn, że to jest funkcja toggle bot, żeby nazwa też e, props nam sugerowała, że ten, oczywiście jest błąd, bo jest wywołanie, a ma być tylko przekazanie. E, zwróćcie uwagę, że teraz już również mi się sypie błędem, ponieważ w komponencie item list nie zdefiniowałem, że taki props nam przyjdzie. A w związku z tym w item list, e, to jest mój zaleta też znowu TypeScripta, e, tu chcę to wyciągnąć i tu też definiuję automatycznie, że toggle bot jest właśnie funkcją dużej litery. E, OK. I teraz ta metoda musi być przekazana do komponentu niżej, czyli do komponentu item. E, nazwijmy sobie tak samo to, e, toggle bot fn. Toggle bot fn. Oczywiście e, kompilator mi się znowu rzuci, że item nie przyjmuje czegoś takiego, e, więc tu w itemie od razu tak samo muszę sobie, a coś skasowałem za niechcący. E, I tu zdefiniować, że to jest toggle button i to ma być też function. Widzimy, przez te propsy jest trochę tego przekazywania. Tu w tym momencie mam pewność, że ta metoda jest, znaczy, że ta, ten props jest, jest funkcją. E, no to co? Stworzymy sobie metodę const e, handle e, bot, e, która będzie tu przyjmowała coś. Nie potrzebuję nic w zasadzie przyjmować. W związku z tym tylko to musimy wywołać co? Naszą metodę z propsa. Nie muszę sprawdzać, czy jest funkcją, ponieważ mówię, TypeScript mi, mi to już weryfikuje. I tu przekazuję I D produktu, a to I D mogę pobrać też z propsa, czyli tu będę miał po prostu item kropka I D. E, no ok, i teraz to muszę spiąć z moim tym itemem całym, żebym nie musiał celować na checkboxa, tylko klikam sobie na cały item. No to daję sobie co? On click i tu sobie podpinamy naszą metodę handle bot, czyli nie wywołanie, tylko samo podpięcie. E, no i to powinno nam już zmieniać e, state naszego elementu. Przebudujmy sobie to. No i teraz mamy co? E, Apple jeden kilogram, ice creams jeden item. Więc mogę kliknąć i widzimy, zmienia się. Zobaczmy też na komponencie app, że to w naszym state'cie widzimy, bot zmienia się, odznaczę, zmienia się. Czyli mamy pięknie już przekazywane e, nasze zachowania e, i zdarzenia. Tak, czyli możemy teraz sobie zdarzenia przekazane przez całe drzewko e, po kolei, czyli od appa przekazane przez do item list, item list odebrane i przekazane do komponentu item i komponent item dopiero to wykonuje.
Jest to bardzo prosty przykład, e, gdzie macie przekazywanie tych propsów i em, zdarzeń przez propsy. Natomiast w pewnym etapie, gdy tych elementów będzie coraz więcej, no to to przekazywanie przez propsy może być uciążliwe. No i do tego potem za chwilkę wrócimy i wykorzystamy kontekst A P I, aby troszkę sobie to uprościć. Natomiast zanim to jeszcze zrobimy, to dodamy sobie taką jeszcze jedną funkcjonalność, czyli e, przycisk e, do czyszczenia całej listy, czyli jak skończymy zakupy, żebyśmy mogli sobie to wszystko za jednym razem wyczyścić, bo w chwili obecnej no, mogę co najwyżej odznaczyć, ale nie mam jak usunąć tych już produktów, aby na przykład stworzyć nową listę zakupową. Ok, to w tym celu zrobimy sobie tutaj ten nasz przycisk, czyli w zasadzie moglibyśmy go zrobić od razu bezpośrednio tutaj w item list e, i tu wstawić nasz e, button, czyli też oczywiście zaimportujemy go sobie z e, Material U I i damy opcję tak, typu clear, żeby był jakiś tekst do wyświetlania. Natomiast jak zobaczymy, on się od razu nam tu na bieżąco wyświetla. Niezbyt ładnie, w związku z tym musimy sobie go jakoś ostylować. No to wróćmy sobie tak, żebyście sobie to można przećwiczyć. Czy przejdziemy sobie do components, e, znajdźmy nasz button, e, jaki nas button by interesował, e, powiedzmy, niech to będzie, hmm, niech będzie może default, czyli w tym momencie w zasadzie wystarczy nam wariant e, contained, wtedy kolor będzie e, ten domyślny. E, więc dajmy sobie jeszcze nasz wariant. E, zobaczmy sobie. E, już to w tym momencie powinno lepiej trochę wyglądać. E, natomiast ten przycisk nie powinien być widoczny, jeżeli nie mamy nic na liście. W związku z tym w zasadzie to powinniśmy sobie wziąć i renderować warunkowo. Czyli tylko wtedy, jeżeli items e, length jest większe od zera, to wtedy renderuj mi ten komponent. Czyli w tym momencie e, już mi to powinno zniknąć. No pięknie. E, I pojawi mi się tylko dopiero, gdy dodam jakiś element, czyli na przykład Apple klasycznie, e, kilogramy, add. Widzimy, pojawi mi się komponent, e, ten button. No dobrze, e, no to teraz trzeba by dorzucić jeszcze opcję do czyszczenia tej listy. W związku z tym znowu robimy to tam, gdzie mamy state'a zdefiniowanego, czyli w, w naszym komponencie app. E, toggle, czyli dajemy sobie tu kolejną metodę const e, clear list. I w zasadzie ta metoda będzie bardzo prosta, bo wystarczy, że wywołamy metodę set items i tu przekażemy po prostu pustą tablicę. E, oczywiście ta metoda musi być też przekazana do items, czyli muszę dołożyć opcję e, clear e, list function, e, clear list bez wywołania. Oczywiście znowu rzuci mi się, że nie mam zdefiniowanego takiego propsa, więc sobie tu przechodzimy. Może to rzucę do nowej linijki, żeby to jakoś wyglądało.
E, no i tu mamy wtedy jeszcze clear list function, która jest naszą funkcją. No i automatycznie też to destrukturyzujemy, czyli wyciągamy sobie z naszego propsa. Ok, czyli mamy tą funkcję i tą funkcję powinien sobie tu w zasadzie co? Podpiąć pod to, ale żeby to podpiąć, no nie chcę robić tego od razu on click, tylko raczej sobie stworzymy tak samo klasycznie metodę const handle click, albo może handle, handle clear list, funkcja, która w zasadzie nam wywoła co clear list F N i po prostu wywołanie bez parametrów. Dlaczego tworzę to dodatkową tą metodę? No z tego względu, że gdybym okazał się, że będę potrzebował coś zmodyfikować, zmienić, to nie już nie będę grzebał tutaj w J S X-ie, tylko sobie tutaj na przykład rozszerzę tą metodę o kolejne funkcjonalności. No czyli mam opcję w tym momencie on click, handle clear list. No to w tym momencie już no, powinno nam to ładnie działać i powinniśmy mieć możliwość czyszczenia naszej listy. Czyli apple, jeden kilogram, dorzućmy, ice creams, a dajmy te dwa opakowania dla odmiany. Widzimy, mogę oznaczyć, ładnie to zostało zrobione, wszystko fajnie działa i clear również działa. Jak widzimy, została wyczyszczona w naszym komponencie app, nasz state, nasza tablica została wyczyszczona. No i pięknie, mamy podstawową funkcjonalność, ale jeszcze mamy jeden problem. A jaki? Mianowicie, gdy odświeżę stronę, tracę dane. W związku z tym trzeba by gdzieś te dane zapisywać. No i tutaj może by na początek wykorzystać local storage. Dobra, to zapraszam do kolejnej części.